Witam siemano, cześć i cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek ze serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island tutaj na modyfikacji Classic Mod, czyli prawdopodobnie największa modyfikacja do tej gry, jaka powstała, no chyba że jakaś większa powstała również, ale o tym nie wiem. No i tak, tutaj robimy sobie kolejno, kolejne zadania. Teraz na celownik bierzmy sobie w takim razie, bierzmy sobie w takim razie tutaj, piona piorunów tutaj jest sześć, podejrzewam, ta kula ognia. No to może nie będzie takie mocne w sumie. No ale dobra, mm, ochronę może przed kwasem byśmy sobie wzięli. Tylko kurczę, no nie ma za bardzo tutaj e, czym to ułożyć. Ale w sumie tutaj tak, czas na e, odpowiedni, żeby był. dwadzieścia sześć, tutaj trzydzieści many. Okej, w porządku. W porządku, cyk. No i zawsze to będzie jakaś ochrona. Te tutaj resztę to sprzedamy sobie. Zawsze to będzie, słuchajcie, jakaś ochrona. A teraz tak, teraz bierzmy się tutaj za kolejne zadanie, czyli ogólnie tutaj, no kolejne zadanie na y, tych, mm, na Podgórzu. A kolejnym zadaniem tutaj Rabusiów może to jednak ponownie sobie teraz weźmy, a później będzie magiczna piramida. Tak, także bierzmy się za zadanie. Bandyci wrócili do wioski na Podgórzu. Co z nimi zrobić? Ilu planów wymyśli, żeby się ich pozbyć? Ile razy rabusie zostali ukradzeni ze swoich łupów? Próbowaliśmy nawet pomóc rabusiom rozpocząć nowe, uczciwe życie. Pomagaliśmy im pieniędzmi, im ich skarby, a rabusie oni pieniądze wrócili do obozu, a nawet zwiększyli swoje siłę. Trudno wierzyć w uczciwe intencje rabusiów, będziemy musieli dać im nauczkę jeszcze raz. Dobra, dobrze, że z w naszej wiosce jest ktoś, komu można powierzyć tę sprawę. Nie trzeba z nimi walczyć. Głównym celem jest worek złota. Uważaj, bandyci są teraz silniejsi, a wejścia do obozu są lepiej strzeżone. Ta, ciekawe. Przede wszystkim tutaj to jest to, że tu będzie wódz i jego żona, także no przez to chyba już nawet będą właśnie, można powiedzieć, że silniejsi. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to się tutaj potoczy. Mam nadzieję, że w miarę dobrze. Że w miarę dobrze i że tutaj sobie, słuchajcie, zadanie bez jakiegoś większego problemu wykonamy. Ale w razie czego jest tanker, jest kleryk, są dwa szkielety.
Postać jest silniejsza niż poprzednio, także bierzmy się tutaj za robotę. Bierzmy się tutaj, cyk, już. Tak sobie cały czas właściwie myślę, ale to, to chyba sobie będę zbierał na koniec mapy, na koniec akurat rozgrywki.
Trofea to dobra rzecz.
Na koniec rozgrywki, kurczę, i ten. Podam mi się wydaje.
Trofea to dobra rzecz.
Zebrać sobie na sam koniec. I tak sobie chyba właśnie zrobimy. E, dobra. O, jesteś. Dobra, już cię nie ma.
Chwileczkę.
Najprościej jest to po prostu sobie zebrać w ten sposób. By się nie bawić, naprawdę nie bawić się tutaj z e, tutaj tym całym dropkiem. Pyk. Och, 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 lala, kurwa, jak mi przewalił.
Chwileczkę.
Żeby się właśnie nie bawić tutaj z tym całym dropkiem, bo jest to trochę męczące.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Bynajmniej później, jak już będą e, takie ubijania o wiele większe, a oni gdzieś coś może ubiją, czego ja po prostu nie będę widział, a tak to zbierze się to e, jeden raz, wpisać komendę i jest, kusznik wyszkolony, kurde, nie ulepszyłem sobie wystarczająco.
W drodze!
Jest tutaj kusznik, nie ulepszyłem sobie wystarczająco strzały.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Zobaczymy, jak to tutaj teraz pójdzie e, nam walka.
Tak. Mogę to zrobić.
Idziesz. Dobra, was to rozwalę na jednego strzała.
Czy to wszystko?
I łup, i łup. Dobrze. Panie, to wygląda sprawa.
Czy to wszystko? Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne... W porządku.
Kiedyś może tak sobie zagram akurat, ale to tak na luzie, albo na live'ie, na jedno życie.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie.
Chociaż ja wiem, czy to można nazwać słowem na luzie? Granie na jedno życie?
Tak.
Czy takie coś można nazwać mm, graniem na luzie?
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Granie na jedno życie? Wyszkoleni wojownicy, kurna. Ci już, ci już są przeciwnikami, słuchajcie, dla e, moich tych.
Odpocznij.
Co to było wszystko? Była cała pułapka?
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
Jeden wilk? Licho.
Kto następny? W porządku.
Cholera. No co jest?
Jestem słab. Kocham magię. Kocham magię. Chwileczkę.
Ja ciebie prędzej. Kurna, wszystkie szkielety mi padły. Straciłem tankera.
Straciłem tankera. Niepotrzebnie waliłem z tych kul ognia. Porucznik wodza.
W porządku. W porządku.
Niepotrzebnie waliłem z tych kul ognia.
Zrozumiałem. W porządku.
Niepotrzebnie się waliło z tych kul ognia.
Zrozumiałem.
Człowiek będzie miał nauczkę.
Zaczynam się nudzić.
Przez to...
W porządku. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już. W porządku.
Przez to straciłem
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
porucznik wodza, gdzie po las? Jesteś.
W porządku.
Dobrze.
Nie będę w stanie tam się dostać. Łatwo i przyjemnie. O rany. Nie udało mi się.
Aha, czyżbym potrzebował tego? Klucza?
Zobaczmy.
Ano potrzebował. Kurno, trzeci poziom wbiła. A tanker nie, bo zginął. Mówi się trudno. Mówi się trudno. Może następnym razem przeżyję. Tanker.
Magiczną piramidę. Zadanie wykonane. Świetna robota. Bandyci dostali to, na co zasłużyli. Może postaram odrobić straty kosztem wioski tak szybko, jak to możliwe, ale w takim razie skontaktujemy się z tym ponownie. O nie bardzo. Ja już tego zadania nie dostanę. Tutaj u ciebie, Rivarze. Cyk, tutaj co my tutaj teraz dostaliśmy tutaj nowego. O. Paraliż grubej kości. Ognisty strzała. Kwasowy podmuch. Przyspieszenie. osiem sekund jedno. A tutaj też jest przyspieszenie. Schematy. Z futra i ze skóry. No. To szarego wilka musi być. Zawsze tej obrony trochę więcej będzie. Tak patrzę, no ale kurczę, raczej no, ten paraliż nie będzie lepszym od tych trzy sekundy, no to jest to, to jest guzik. Niestety. Dobra. No i dobra. Przyspieszenie. Raczej chyba nie, nie będę się z tym zaklęciem bawił. Ale w takim razie tak, teraz postać jest. Na tym można sobie odcinek zakończyć. Oczywiście tutaj dalsze przygody będą w następnych odcinkach. Ja na ten odcinek dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zależy, o której będziecie to oglądać. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Zapraszam na pozostałe materiały na kanale. Zapraszam na live'y. Głównie na Twitchu. Trzymajcie się. Na razie, siemano i cześć!